Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefleet Gothic, Gothic Armada. Tak więc witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku już Gothic Battlefleet Armada. Bardzo fajna, strategiczna w kosmosie czasu rzeczywistego gra. Tak więc kontynuujemy sobie naszą kampanię. Wracam sobie teraz do Port Maw Station, żeby naprawić nasz statek. Tak więc zobaczymy, co tutaj będzie można robić. Będzie można upgrade'ować nasz statek. Więc to jest coś na co czekałem. You have reached level 2. You have unlocked new crucial slot. You have one additional deployment per turn.
Port Maw is the largest and most sophisticated harbor in the Segmentum. Here, you can see what services are available to you at your current rank, experience, and renown. There are several shipyards in operation at Port Maw. Follow me, Admiral, and I will lead you to the docking bay. It is time to show you what my shipyard can provide to meet the needs of your fleet.
Okej, tak więc tutaj jesteśmy właśnie w tym porcie. Jest nasz, a w końcu mogę pięknie sobie obejrzeć z bliska. Zobaczcie, jak to epicko wygląda. Tu, wow. Tutaj silniki jakieś takie. Kurde. Działka. Jeszcze z przodu tak epickością po prostu widać tą epickość na pierwszy rzut oka. Po prostu jest pięknie, pięknie to zrobione. Wow. Wow, wow. Mogę go odpalić? Nie mogę, dobra. Okej, tak więc zajmijmy się może teraz, jak widzicie, już tutaj wbiłem drugi poziom. Drugi poziom admirała? Nie, kapitan Lord. To jest mój kapitan, Lord Captain. To jest mój chyba poziom. Dobra, więc wbiliśmy drugi poziom. Zobaczmy, co tutaj ogólnie możemy zrobić.
This panel displays the statistics of an individual vessel. Using this interface, you can see your ship's standard characteristics. The weapons of your ship are also displayed here. Pay close attention to the weapons information displayed here in order to better understand your ship's capabilities. This panel displays the general attributes of your ship. Select the Crew Management panel to see more.
Okej. A, dobra, crew, czyli tu jest ogólnie mój statek. Wybrałem sobie ten. I tutaj możemy zrobić załogę.
Admiral, this is the crew of your ship. Every vessel has a particular captain and a specific set of crew. By focusing your attention on an individual crew member, the crew can improve their skills and benefit your ship in many different ways. The captain of this ship has earned a promotion.
O!
This grants you access to better quality crew. You should start by improving the skills of your navigator. He will then be better able to guide your ship through the tides of the warp.
Okej, czyli musimy ulepszyć nawigatora, który nam da jakieś tam lepszą nawigację, tak? Zobaczmy. Warp Chains Lost in Warp. Czyli to jest chyba ucieczka jakaś, tak? To było to Lost in Warp. Tak mi się wydaje. Zmniejsza ogólnie o 15% czas odnowienia.
In addition, reconditioning will reset your crew abilities.
No, użyjmy se.
Now, take a look at the ship's upgrades. You can install a new module on the light cruiser.
New model. Dobra, czyli upgrade.
Different systems on each ship can be improved with modules and upgrades. Such systems include engines, decks, and weaponry. These improvements are acquired by gaining renown during your missions. I have set aside an additional void shield for your ship. You can install it now to improve the ship's shield rating.
Tak, dobra, czyli ogólnie mamy tutaj tarczę, możemy sobie ulepszyć. By 50, 100 punktów. Dobra, ulepszmy sobie ją. Za 50 tych punktów, zobaczmy, gdzie 384 punkty mam. Jak one się nazywają? Po prostu jakieś...
Well done, Admiral.
Dobra.
Now, try installing a tech module on your ship. The modules you can install improve different aspects of the ship.
Skills.
These aspects include defense, damage, control, support, recon, and maneuver. The number of modules that can be installed is limited by the ship's tonnage. Now, install the Shield Overload module. This will boost your shield's effectiveness for a short time during battle.
Tak się mnie jedno zastanawia. Zobaczcie, mamy taki piękny statek, full zarąbisty, ale the question is, jak się tym ląduje? No zobaczcie. Może tym się w ogóle nie ląduje, może tym się... Może, a, dobra, bo tym się nie da wylądować <laughs> chyba. Zobaczcie, w ogóle to nawet by się nie dało. Bo w sumie jak się nie da wylądować, to gdzie oni zrobili taki statek? I jak on wystartował? Że jakaś wyrzutnia jest jakichś statków czy coś. Może on po prostu poleciał w górę. Być może tak było. Dobra, ulepszmy sobie teraz obronę. Void Shield i 10 sekund. Bang.
I must return to my communion with the machine spirits. Admiral, you should return to the sector map for your next assignment.
Okej, ale ja bym chciał sobie ulepszyć damage. Nie mam slotów dostępnych. Fuck. To jest mój statek. Mój drugi statek. Czy one są takie same? Nie. Inne są. Zdecydowanie chyba inne.
Czy takie same? Nie wiem w sumie. Tak dziwnie się przełączają. No, nie wiem, takie same w sumie. Więc upgrades. O, mogę sobie jeszcze coś ulepszyć, ale to w tym, bo w tym już ulepszyłem. Skills, tak, crew. Tu ulepszyłem nawigatora, więc w tym drugim statku mogę też sobie coś ulepszyć. I myślę, że ulepszymy sobie broń. Weapons, the armor piercing ammunition. Oh yes. This is what I want. A zobaczmy, co to jest. Short burn torpedoes. Targeting matrix. Nie, nie opłaca się. Weźmy sobie ten piercing, czyli amunicję przebijającą taką. To może być coś dobrego. I tu już nie mogę nic ulepszyć, bo nie mam slotów, tak więc ulepszyliśmy ten sobie pod obronę, a ten mamy taki bardziej do atakowania. Mogę dać jeszcze jeden statek, ale chyba mi nie stać mnie w sumie. Nie, no dobra, nie, że nie będę dodawał, skoro mi nie każą, to może nie róbmy tego, chodźmy do sektora Gothic. Sektor Gothic, zobaczymy, co tutaj ciekawego możemy tutaj sobie znaleźć.
The sector's High Strategic Council has met at Port Moore. The Council has a plan to secure the Gothic sector against these invaders, and you play a key role, Admiral. I will contact you soon to brief you on your next assignment.
Okej. Dobra, czyli mogę zakończyć turę. W ten sposób. Więc to się gra turowo. Wow, nie dosyć, że strategia czasu rzeczywistego, to jeszcze tury są. Okej, dobra, zakończmy. Zobaczymy, co się dzieje. Jak zakończyliśmy naszą turę strategiczną i
Our supply lines are being raided by Orc pirates. Several reports indicate that the Greenskins are harassing our forces, keeping them off balance. Admiral Spire, your orders are to escort an important Imperial convoy of equipment and food to Bladen. This world is suffering from the predations of the pirates, and millions will starve if these supplies don't reach their destination.
Orc Invasion, okej. Moderate chance of attacking a system each turn. For each planet they control, they have increased chance of launching another attack. Czyli więcej mają przejętych planet, mają szansę wykonać kolejny atak jeszcze szybciej. Convoy. Which transport ship, okej. Czyli ogólnie taki konwoj z jakimiś zapasami, coś w tym stylu. Okej. I dobra, i ja mam tutaj ogólnie.
The supply convoy is awaiting the arrival of your fleet to begin its journey. Many Orc attacks have been reported on the trade route along your course.
Okej.
Escort the convoy through the system and defend it against any threat. It is vital that this convoy makes it through to Bladen. You'll be in command of the convoy as it passes through the danger zone. The convoy will be safe from the Orc pirates once it reaches the edge of the system.
Dobra, czyli musimy ogólnie, misja będzie polegała na tym, że trzeba ochronić konwoj. A, za głośno.
The Orcs plague the whole galaxy from end to end with their ceaseless warring and strife. They are a warlike, crude and highly aggressive green-skinned Xenos race, organized in a primitive and brutal society, rooted so deeply in war that peace is utterly incomprehensible to them. Their ships are often ill-kempt, unreliable rust buckets, kept in operation only by the constant effort of orc mech boys and their Gretchin slaves. Orc pirate attacks are brutally direct, with their ships rushing headlong towards their target, guns firing wildly as they come. They cannot be bargained with or bought, save with weapons that they will inevitably turn against those who try to bribe them. Orcs have a need for speed. Their ships commonly mount a plethora of thrusters, boosters, and extra drives, usually all wired up to a prominent red button in the cockpit. From long experience, have I learned that underestimating the Greenskins is a fast route to the grave.
Dobra. Okej, już wiem, na czym to będzie ogólnie rzecz biorąc polegało. To będzie taka zabawa w kotka i myszkę. Będzie trzeba uciekać przed nimi, żeby oni po prostu się nie zderzyli ze mną. Bo jak się zderzam, no to jolo i po prostu umrę. Okej, 86. Dobra, weźmy ten. I może ten, co nie? Tak więc, dobra, mamy dwa statki, tutaj dwa mniejsze na zwiady.
All ships, we have reached the zone of space where the Orc pirates are known to lurk.
Spoko. Orkowie w kosmosie!
Stay alert for any enemy ships.
Tego jeszcze nie było.
Acknowledged. My convoy ships are packed to the brim with supplies. If we lose more than half these ships, our mission will fail and Bladen is doomed.
If we split up the transport ships, we have a better chance of getting through the Orc pirate patrols.
O nie. To będzie po prostu, słuchajcie, to będzie mega trudne. Auto deploy. Automatyczne rozstawienie. Ogólnie zaczynamy stąd. O, przestawmy kamerę. I mamy się pewnie przedostać przez tę linię ogólnie orków. Więc już tutaj widzę strategiczne punkty, takie jak ten. Ha! Więc no to może... Kurde, te kółko od myszki mi nie działa. Dobra. Transport ship, czyli ogólnie... Nie, może tak bardziej... Okej, dobra. Mogę, dobra, więc ustawimy je tutaj, żeby one tak bardziej taktycznie po prostu sobie przez te chmury gazu leciały, będą wtedy niewidoczne. I niedaleko ich weźmiemy sobie może ten statek. Okej. I te mniejsze, czyli ten Kobra tutaj. I ten weźmy sobie może tutaj, takie na zwiady. Dobra, no i okej. Ready, co nie?
Admiral, many enemy ships are converging on the convoy.
Jolo.
These must be the Orc pirates. The Greenskins don't understand strategy. The Orc ships are likely to close in at short range and rely on their tough front armor.
The Orcs are also eager to fight. These savages will try to board our ships, and they won't hesitate to ram anything in their way.
All ships, prepare for battle.
Dobra, tylko gdzie oni są?
Ship ready.
Dobra, mogę to jeszcze...
Activating tactical cogitators.
Dobra, może na razie nie będę tego używał. Ale ogólnie mam...
Awaiting orders.
Dobra, one sobie niech sobie jadą, co nie? W sumie.
Activating tactical cogitators.
Dobra, no to jedziemy.
Changing course.
Okej, dobra. Teraz trzeba to rozegrać taktycznie.
Activating tactical cogitators.
Które to było teraz? Fuck. Oh my god. Nie było to.
Your orders.
Fuck. Któryś mały statek taki miał do wystrzelenia.
Orders received.
Damage.
Dobra, jolo, co nie wiem, gdzie to było, nie mogę znaleźć.
Your orders?
I tak już widzę ich statek, więc wszyscy do ataku. Zobaczmy, czy to ogólnie mi coś da.
Activating tactical cogitators.
Thanks for bringing us more loot. We're gonna take all your transports, and then we'll see how your ships fight, Yumi.
Boczny, tutaj. Frontal. Frontal, okej, ten tutaj.
This is the last time you attack Imperial ships, Greenskin.
A.
Prepare to meet your end.
I've heard that before from you Yumis. Okay, boys, time to crunt these weedy Imperial gits and bring me your dead chief.
Czy. Generators. Generate. Dobra, lecimy! Robiłem tak.
Yes, Admiral.
Auto launch. Some skills auto launch. Auto engagement. Zobaczymy, co to mi da. To będzie chyba raczej tak bardziej automatycznie.
Resuming normal functions. At your command.
Dobra, zobaczymy, chyba powinno się udać. Ale ich tu może być więcej, tak przypuszczam.
Your orders?
Wy stop. Nie możecie nic.
Understood.
Taktyczny odwrót! Możecie...
Engines to maximum.
Dobra, ucieczka. Ucieczka.
Cruising speed set.
Patrzcie, jaki oni są niebezpieczni, ci orkowie.
For the Emperor. At your command.
Fucking unbelievable.
Helm coordinates acknowledged.
Dobra. Ten statek już jest po nim. Już jest po nim.
Helm coordinates acknowledged.
Dobra, wy uciekajcie, a wy...
Your orders?
Ty, kurde... Oh my god.
Initiate emergency repairs.
Dobra, możesz się naprawić.
All ahead full. Cruising speed set.
Dobra, moje statki, atak! Boże, ja kompletnie nie ogarniam tego, co tu się dzieje! A! Nie wierzę, nie wierzę w to.
Ship ready.
Gonić ich, nie wiem, użyjcie torped.
Cruising speed set.
A, dobra, źle sfailowałem to.
Yes, Admiral.
Nie wiem, czy uda mi się to taktycznie rozegrać.
Ship ready. Course plotted.
Jakaś taktyczna ucieczka?
Awaiting orders.
Dobra, jolo.
Ah, everything in this part of space belongs to the Orcs.
O, come on!
One of the convoy ships has been destroyed.
Come on!
If we lose any more, the planet we're trying to save is as good as dead.
Fokusować tarczę.
Yes, Admiral. All ahead full.
Dobra, ucieczka. A wy robicie ucieczkę i tyle. Jolo.
Underway.
O, właśnie chyba zaatakowałem swój własny statek.
Yes,
Dobra, on już prawie ginie, ten statek.
Ship ready. We are the Imperial Navy.
Dobra.
All right, boys. Plunder every ship you can find.
Oh my god!
Plenty of wreckage out there and plenty of gubbins crates we can loot.
All ships, disengage.
Defeated.
The orcs have the convoy supplies, and we can't lose any more ships to these pirates.
Oh my god. Oh my god. No i defeated, <laughs> że przegrałem, kurde, słuchajcie, to jest mega, mega trudne. Jak mówiłem, nie mam doświadczenia w takich grach. Chociaż te walki mi się bardzo, bardzo podobały, ale niestety mamy przegraną. Tak więc no, niestety YOLO i nie udało nam się.
The failure of your mission has caused unexpected consequences for the Gothic sector.
Nie udało nam się wygrać. O kurde.
The starving people on Bladen have begun a revolt, and the entire planet is now considered in rebellion against the Imperium.
Oh my god.
The sedition you set out to fight has only grown worse.
I shall not fail you again, Lord Admiral. I swear it.
Przysięgam. Oh my god, dobra, słuchajcie, bo ogólnie nie wiem, czy jest sens zaczynać jeszcze raz, więc sobie po prostu zapiszemy. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. <laughs> Nie, no po prostu świetnie. Mamy save trzeci. Tak więc troszkę powalczyliśmy, zobaczymy, czy będzie jeszcze jeden odcinek. Jak widzicie, strasznie, strasznie kiepskim jestem strategiem, jeżeli chodzi o strategię czasu rzeczywistego, więc nie wiem, czy ogólnie jest sens dalszej gry. Ogólnie gra mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Chodzi mi tutaj oczywiście o te walki, tylko po prostu jest to tak strategiczne, że po prostu ja tego nie ogarniam wszystkiego. Więc po prostu chyba nie ma sensu się z tym dalej męczyć. Co najwyżej jeszcze sobie poza nagrywaniem sobie troszkę pogram. Więc tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tak więc kończymy ten odcinek. Nie wiem, czy się jeszcze jakiś pojawi, może się jeszcze w przyszłości pojawi, jak to wszystko ogarnę po prostu, bo to jest po prostu bardzo, bardzo strategiczne to wszystko i ja nie, po prostu nie. Dobra, tak więc do następnego odcinka, nie wiadomo, czy się pojawi, ale być może się pojawi, tak więc nic nie obiecuję. I to tyle, elo, elo, na razie, siemanko.